Pamiętajcie, trwa akcja Zapytaj Historię Czerwoną. Macie jakieś pytania, chcecie dowiedzieć się więcej czegoś o ruchu robotniczym na ziemiach polskich? Piszcie na maila historiaczerwona@gmail.com. Odpowiadamy na naszym profilu na fejsie. Znowu muszę przeprosić za przerwę między materiałami, ale robienie regularnych felietonów co tydzień, gdy jest się pracownikiem najemnym i ma rodzinę, nie jest wcale łatwe. Po prostu brakuje mi czasu. Jeśli macie więc jakieś pomysły na materiały, to zachęcam do współtworzenia tego kanału. Chcecie coś nagrać i przesłać do zamieszczenia? Proszę bardzo, kanał Historii Czerwonej jest dla Was otwarty. Skoro zaczynam od ogłoszeń, to również zaapeluję teraz o subskrybowanie, polubianie, komentowanie oraz wspieranie Stowarzyszenia Historia Czerwona. Numer konta oraz link do kupienia nam kawy znajdziecie w opisie tego materiału. Od Was zależy, ile takich podobnych materiałów, felietonów będzie powstawało i dzięki Waszemu wsparciu możemy również działać w realu. A dzisiaj o oburzeniu Karola Nawrockiego. Zastanowię się, czy szef Instytutu Pamięci Narodowej po tym, co odstawił w mediach społecznościowych, może być uznany za ignoranta, czy też manipuluje całkowicie świadomie jako pisowski członek z ramienia wysunięty na czoło walki o pamięć historyczną. Karol to były kibol, obracający się w patologicznych środowiskach. Teraz jest takim burżujem, drobnomieszczaninem, trochę politykiem, stara się o pisowską nominację w wyborach prezydenckich, co już pokazuje, jak bezstronną instytucją jest Instytut Pamięci Narodowej. Czasami jednak dawne nawyki wychodzą na wierzch i Karol robi sobie zdjęcia z byłym gangusem, sutenerem, czy też wyskakuje z emocyjkami. To ostatnie zdarzyło mu się przy okazji rocznicy bitwy partyzanckiej pod Ewiną. Pisowski członek z ramienia stwierdził: Polski orzeł z koroną czy bez korony. Niektórym wydaje się to bez znaczenia. W każdym razie jest to polski orzeł ze śrubą wkręconą w głowę, symbol uroczystości, która odbyła się 8 września pod Ewiną na Kielecczyźnie. To tam podkomendni Mieczysława Moczara z Armii Ludowej bili się z jednymi okupantami, Niemcami, oddając Polskę drugim okupantom, Sowietom. PiS okrasił zdjęciem jakiejś tabliczki, na której orzeł ma śrubę wkręconą zamiast korony w łeb. Zdjęcie tak wykadrowane, że trudno stwierdzić, co ta tabliczka dokładnie przedstawia. Widać wyraźnie, że tabliczka jest bardzo stara. Nawrocki obracał się długo wśród prawicowego kibolstwa, więc być może wszystkich swoich odbiorców przekazów ma obecnie za idiotów i uważa, że ktoś specjalnie wkręcał zardzewiałą śrubę, aby ją zaprezentować na tabliczce przy okazji rocznicy bitwy partyzanckiej w roku 2024.
A teraz jak to z tym orłem bez korony było w historii? Komuniści wymyślili go w roku 1944 albo przynajmniej podczas II wojny światowej? No raczej nie. Orzeł pozbawiony żelastwa na głowie ma bardzo długą tradycję historyczną. Wynaleźli go niebezpieczni wrogowie światowego porządku, przeciwnicy panującego w Europie ładu gwarantowanego przez koronowane głowy. Orzeł bez korony pojawia się po raz pierwszy na sztandarze Towarzystwa Demokratycznego Polskiego, a towarzyszą mu napisy Polska Demokratyczna oraz Wolność, Równość, Braterstwo. Owi niebezpieczni prowokatorzy od orła to polscy emigranci działający w Paryżu po upadku powstania listopadowego. Powstały około 1832 roku sztandar symbolizował ich ekstremistyczne poglądy, wizję Polski republikańskiej i demokratycznej. Ponadto prowokatorzy ci chcieli uznać za obywateli wszystkich mieszkańców Polski, dać wolność chłopom i wywołać powstanie przeciwko zaborcom, opierając się na masach ludowych. Wierzyli również w braterstwo ludów, czyli wczesną wersję internacjonalizmu. Współpracowali z rewolucjonistami z Włoch, Węgier i innych krajów. Mały manifest TDP zakładał m.in., że w odrodzonej Polsce ziemia będzie należeć do ogółu obywateli, a przywileje stanowe zostaną zniesione. Kolejne zastosowanie orła bez korony miało miejsce podczas wręcz komunistycznej rebelii przeciwko monarchom i przywilejom szlacheckim. W lutym 1846 roku wybuchło powstanie krakowskie przeciwko Austriakom. Sam zryw był źle przygotowany, a jego uczestnicy nie umieli porozumieć się z chłopami, którzy przystąpili do rabacji galicyjskiej, czyli atakowania zarówno powstańców, jak i szlacheckich reakcjonistów. Nie jest to jednak najważniejsze przy omawianym temacie. Symbolem powstańczego rządu narodowego Rzeczpospolitej Polskiej był biały orzeł bez korony, symbolizujący republikę, trzymający w szponach dwa wieńce. W oficjalnej powstańczej terminologii zwracanie się do siebie per pan zostało zniesione i zastąpione zwrotem obywatelu. Nie używano także żadnych tytułów szlacheckich. Kolejne incydenty z orłem bez korony miały miejsce podczas powstania styczniowego. Odpowiadało za nie Stronnictwo Czerwonych. Ci radykalni działacze, zwolennicy zniesienia pańszczyzny, przyznania ziemi chłopom oraz równości wszystkich obywateli, sprzeciwiali się carskiej monarchii. W ich wizji przyszłej Polski nie było miejsca dla króla. Zachowawcze stronnictwo białych natomiast w swojej symbolice nadal kładło biednemu orłu żelastwo na głowę. O monarchii mówili, że się pomyśli, jak panowie szlachta wygrają powstanie.
Panowie szlachta powstania nie wygrali, ponieważ w większości trzymali z zaborcą gwarantującym przecież ich przywileje. W godle Królestwa Polskiego z 1858 roku widniał zresztą biały orzeł w koronie, wpisany w czerwoną tarczę, z kolei ona wpisana w carskiego dwugłowego ptaka również w koronie i to tej dla konserwatystów najlepszej i najświętszej, bo z krzyżem. Car był przecież również królem Polski, uznawanym przez kościelnych hierarchów i największych tradycjonalistów. Tak więc orła w koronie na emblematach miała w powstaniu styczniowym również drużyna przeciwna. Kolejny orzeł bez korony to już czas I wojny światowej i Legiony Polskie formowane m.in. przez Józefa Piłsudskiego. Również na znak walki o republikę ptakowi żelastwa na głowę nie założono. Orzełek legionowy z wysoko uniesionymi skrzydłami trzyma w szponach tarczę, tak zwaną peltę. Obecnie widnieje m.in. na jednym z filarów bramy straceń Cytadeli Warszawskiej. Kiedyś nawet jacyś idioci, być może kumple Nawrockiego, którym korona nie jest obojętna, domalowali ją złotym markerem. Akt wandalizmu został później w miarę szybko naprawiony. Orła bez korony używała również konspiracyjna polska organizacja wojskowa złożona m.in. z socjalistów. Jej orzeł jest bardzo podobny do wykorzystywanego przez Legiony Polskie. W roku 1918 wcale nie było więc pewne, że orzeł koronę dostanie. Stanisław Thugutt, radykalny ludowiec z Polskiego Stronnictwa Ludowego Wyzwolenie, w pierwszym polskim rządzie w listopadzie 1918 roku, tymczasowym rządzie ludowym Republiki Polskiej, pełnił funkcję ministra spraw wewnętrznych. Jednym z pierwszych jego dekretów było wprowadzenie orła bez korony, tak zwanego orła Thugutta, który pojawił się na pocztówkach patriotycznych i innych rządowych materiałach z tego okresu. Minister argumentował, że powstańcy styczniowi oraz Legiony Polskie wprowadziły symbol ptaka bez żelastwa na głowie. Prasa reakcyjna z kolei zawrzała i nazwała godło zmokłą kurą, wyszydzając je na wszelkie możliwe sposoby. Thugutta nazywano bolszewikiem i polskim Robespierrem, a robili to ci, którzy wcześniej kłaniali się przed godłem carskiego Królestwa Polskiego. Dekretu Thugutta nigdy nie odwołano, więc można argumentować, iż legalnym godłem II Rzeczpospolitej był właśnie zaproponowany przez niego ptak. Był używany również w kolejnych latach, na przykład na blankietach Urzędu Pożyczek Państwowych i Skarbu Narodowego z marca 1919 roku, a także w pieczęciach niektórych instytucji państwowych.
Nie bez znaczenia była konieczność odcięcia się od Rady Regencyjnej Królestwa Polskiego, czyli jawnej opcji niemieckiej kolaborującej podczas wojny z Niemcami. Rozpoczęła ona swoją kadencję w październiku roku 1917 i miała zastępować króla oraz regenta. W jej godle oczywiście widniał orzeł w koronie. Pojawiał się również w symbolice Polnische Wehrmacht, czyli sił zbrojnych Rady, ich odznakach oraz na przykład guzikach od mundurów. Ostatecznie w roku 1919 przyjęto nowy wzór orła w koronie, który został drastycznie zmieniony w roku 1927 na innego ptaka z żelastwem na głowie. Na czapkach wojskowych stosowano natomiast orzełka zbliżonego do tego z roku 1919. Podczas wojny niektórzy lewicowi partyzanci czy powstańcy warszawscy spiłowywali temu wojskowemu orzełkowi na furażerkach czy innych nakryciach głowy koronę. Prezentowanie takiego poprawionego godła na rocznicy bitwy pod Ewiną przez ekipę Historii Czerwonej stało się kolejną przyczyną bólu czterech liter różnych prawaków. Słychać wycie znakomicie. Nowym wzorem orła był przyjęty przez Gwardię Ludową, a następnie Armię Ludową orzeł bez korony. Ten emblemat produkowano często chałupniczo z różnych rodzajów metalu. Miał głównie znaczenie lokalne, odróżniając gwardzistów od na przykład reakcyjnych grup podziemia czy niemieckich kolaborantów z Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Innego orła bez korony przyjęła armia generała Berlinga, walcząca na froncie wschodnim i biorąca udział w wyzwalaniu Polski. W założeniu miało być to godło nawiązujące do średniowiecznych tradycji piastowskich. Ten wzór godła również pojawił się w materiałach Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego. Jasne stało się, że ptak w godle Nowej Polski zostanie pozbawiony zbędnego balastu. To jednak nie Polska Ludowa wymyśliła zmianę godła. Często ci pod sztandarem z orłem bez korony walczyli z wojskami zaborczymi, które koron na emblematach miało aż pod dostatkiem. Można więc w jednym przyznać rację Karolowi Nawrockiemu. Korona ma znaczenie. Nieraz oznaczała najgorszą antyspołeczną, reakcyjną politykę stojącą w sojuszu z obcymi monarchami, opcję prokajzerowską albo procarską. Czy Karol Nawrocki nie zna historii godła? Nie, moim zdaniem manipuluje celowo, świadomie, apelując do wzmożonych patriotów, dla których Polska święta rzecz. Taki prawicowy łukista epatujący otoczenie swoim wielkim oburzeniem i moralnym wzmożeniem. Czego innego spodziewać się po członku wysuniętym na czoło.
Mam nadzieję, że Nawrocki zdecyduje się na kandydowanie, ponieważ wtedy będzie okazja zabrać się za niego jeszcze bardziej i skonfrontować publicznie. Tymczasem na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to przypominam o subskrybowaniu, podawaniu dalej, wspieraniu Historii Czerwonej. Od Was zależy, do jakiej grupy odbiorców dotrze ten materiał. Zachęcam również do przystępowania w szeregi naszego stowarzyszenia oraz współtworzenia naszej działalności również w realu. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym materiale.